To jest ten moment, który się wydarzył w czasach Kościoła Dziejów Apostolskich, ale o którym Paweł mówi wyraźnie w liście do Galatów. Odważnie sprzeciwiłem się Kefasowi, ponieważ jego zachowanie było nie fair, ponieważ Kefas udawał. Wiemy, o co chodziło, nie? Że Piotr inaczej się zachowywał, kiedy nie było apostołów, inaczej kiedy byli w spotkaniu z niewierzącymi, z poganami. Paweł mówi, udajesz, jesteś nieuczciwy. I powiedział to otwartym tekstem. Jak macie taki kościół w Bydgoszczy i jak macie takie doświadczenie Kościoła, to właściwie już nic nie potrzeba więcej. Jak macie takie doświadczenie Kościoła, że moglibyście powiedzieć waszemu biskupowi, mówię moglibyście, bo on przecież tutaj nie udaje nic. Słuchaj, jesteś nie w porządku. Jesteś nie okej. Muszę ci to powiedzieć. Właśnie, dlaczego Paweł to powiedział Piotrowi i dlaczego Piotr to przyjął? Dlaczego po tym wszystkim podali sobie prawicę? Ponieważ Piotr był przekonany, że Paweł kocha Kościół i Paweł był przekonany, że Piotr kocha Kościół. I w imię tej miłości mógł powiedzieć to, co powiedział, a Piotr mógł przyjąć to, co usłyszał. Coś wspaniałego. Kiedy mówimy w Kościele z miłością, w miłości do siebie otwartym tekstem.